Cześć, witajcie. Dzisiaj temat Chin. O tym państwie mam wrażenie, że w ostatnich latach artykuły najczęściej były albo przesadnie optymistyczne, mówiące o tym, jak to Chiny się szybko rozwijają, jak sobie świetnie radzą z problemami, jak szybko dogonią U S A czy Zachód, albo odwrotnie, artykuły przesadnie pesymistyczne, mówiące o tym, że Chiny już się skończyły, że to porażka, że dane oficjalne są tak zakłamane, że tam, tam już wiecie, jest źle i będzie jeszcze gorzej, Chiny nic nie osiągną, nikogo nie, nikogo nie wyprzedzą. Jak to najczęściej oczywiście bywa, no każda ze stron trochę miała rację, trochę niekoniecznie. Chiny radziły sobie raczej dobrze w ostatnich latach. Chiny pokonywały kolejne trudności, rozwijały się bardzo szybko, ale też do czasu. Można zauważyć, że mniej więcej od kiedy zaczął się w Chinach przedłużający się lockdown, no to sytuacja zaczęła się psuć coraz bardziej i pesymizm i w kraju, i na zewnątrz zaczął się powiększać. Dlatego dzisiaj, tak jak lubię najbardziej, czyli na podstawie wykresów oraz konkretnych danych liczbowych, zobaczymy, jak wygląda sytuacja w państwie środka. Zapraszam. No to co? P K B Chin. Chiny to obecnie cały czas druga największa potęga gospodarcza na świecie. P K B tego państwa w tym roku ma wynieść siedemnaście przecinek siedem bilionów dolarów, co jak mówiłem daje temu państwu drugie miejsce na świecie. Ale, co już tutaj wygląda niepokojąco, byłby to trzeci rok, kiedy P K B Chin wygląda mniej więcej tak samo w przeliczeniu na dolary właśnie. I byłby to też pierwszy rok, kiedy to właściwie P K B Chin nawet minimalnie się tutaj zmniejsza. Tak więc porównując no, sytuację do U S A, no widzimy, że jednak gdzieś tutaj ten szybkie zdoganianie U S A zatrzymało się. Chiny już tak nie prą do przodu. Co ciekawe, nawet w tym roku prognozuje się, że cała Unia Europejska może mieć P K B znowu wyższe niż Chiny. Więc to oczywiście nam wskazuje raczej głównie na spadek waluty chińskiej, ale już pokazuje nam pewne problemy. Do tej pory Chiny tutaj radziły sobie fenomenalnie, gnały jak wzrost P K B w Chinach też nurkuje. Już możemy zapomnieć o tym, jak Chiny rosły w tempie dziesięć procent czy osiem procent. W tym roku szacuje się, że wzrost P K B w Chinach wyniesie około pięć procent, a w kolejnych latach będzie prawdopodobnie jeszcze niższe, będzie w okolicach czterech procent. To oczywiście wciąż więcej niż tempo wzrostu w U S A czy w krajach zachodnich, ale pokazuje nam, co widzimy na wykresie zresztą wyraźnie, tempo wzrostu jest coraz słabsze w Chinach. A Chiny to przecież wciąż kraj relatywnie biedny w porównaniu do krajów Zachodu. P K B na mieszkańca w sile nabywczej ma wynieść w tym roku około dwadzieścia trzy tysiące trzysta, czyli wciąż ponad dwa razy mniej niż w Japonii, mniej niż w Rosji, no już nie mówiąc o Stanach Zjednoczonych, gdzie ten wskaźnik jest wyraźnie, wyraźnie wyższy. Tak więc Chiny są jakby w połowie drogi i już mają takie poważne problemy.
Filarem chińskiej gospodarki był od dawna handel, eksport głównie do krajów Zachodu, ale nie ma się co dziwić, tania siła robocza sprawiła, że Chiny eksportowały niemal wszystko. Zatem stały się największym eksporterem na świecie i do dzisiaj nim są. Dane za rok poprzedni wskazują, że eksport Chin wyniósł ponad trzy przecinek siedem bilionów dolarów, co cały czas daje im pozycję pierwszą na świecie, ale obecnie no, sytuacja też wypada średnio. We wrześniu tego roku eksport Chin spadł o sześć procent i to kolejny miesiąc, kiedy eksport w Chinach spada. Tak więc sytuacja nie jest również tutaj kolorowa. Ale stagnacja w krajach Zachodu no też nie pomaga eksportowi chińskiemu. O tym, że nie tylko handlowo Chiny mają problem, wskazuje również inflacja, która pokazuje, że również rynek wewnętrzny w Chinach przeżywa prawdziwe problemy. Kiedy na świecie zmagamy się wciąż z bardzo wysoką inflacją, no która na szczęście obecnie spada, tak w Chinach problem jest odwrotny. W tamtym roku inflacja w Chinach wyniosła średniorocznie jeden przecinek dziewięć procent, w tym roku prognozuje się, że średnioroczna inflacja wyniesie zero przecinek siedem procent. No czyli mogłoby się wydawać super, nie ma inflacji, nie ma problemu. Ale właśnie problem jest. We wrześniu ceny rok do roku nie zmieniły się. Ani nie wzrosły, ani nie spadły. Tak więc cały czas w Chinach jest dosyć mocna presja deflacyjna, która wskazuje nam na to, że rynek wewnętrzny jest słaby, że ludzie mało konsumują, przez co ceny nie mogą rosnąć. Tak więc zerowa inflacja wskazuje, że sytuacja gospodarcza w kraju jest słaba. Tak więc inflacja jest bardzo niska, odwrotnie do zadłużenia państwa. Jak możemy zobaczyć, Chiny szybko się zadłużają. W tym roku zadłużenie państwa ma osiągnąć rekordowy poziom osiemdziesiąt trzy procent P K B tego państwa. Chociaż jest to wciąż oczywiście mniej niż wynosi zadłużenie U S A, tak jak na Chiny jest to bardzo duże zadłużenie, które jeszcze w roku dwa tysiące dziewiętnastym wynosiło zaledwie sześćdziesiąt procent. A obecnie zadłużenie Chin ma być porównywalne do średniej Unii Europejskiej. A jak mówiłem, mówimy wciąż o kraju znacznie biedniejszym. W ostatnim czasie zrobiło się też głośno o rynku mieszkaniowym deweloperskim w Chinach. Do tej pory też to był mocny filar gospodarki. Budowano tak wiele i gdzie się dało tych mieszkań, tych budynków. Przez co widzieliśmy wiele całych osiedli widm, pustych budynków, które stoją, bo są niepotrzebne, mieszkania się nie sprzedały. Z drugiej strony mamy też prawdziwą bańkę na rynku nieruchomości i mieszkania w największych miastach jak Szanghaj czy Pekin są absurdalnie drogie. Nieruchomości w Szanghaju potrafią kosztować tyle co na Manhattanie, gdzie no pamiętajmy, że ludzie jednak nawet w tych największych miastach zarabiają mniej niż w największych miastach zachodnich. Próbując walczyć z tą bańką na rynku nieruchomości, rząd w Pekinie zaczął utrudniać firmom deweloperskim dostęp do kredytów, co jednak spowodowało kolejny poważny problem i wielu deweloperów zaczęło mieć problemy ze spłatą zadłużenia i z kontynuowaniem dalszych projektów. Głośno zrobiło się o firmie Evergrande, która no niemal ogłosiła upadłość. Ten deweloper ma poważne problemy, jest najbardziej zadłużonym deweloperem na świecie. Dług tej firmy to ponad trzysta miliardów dolarów. Po kilkunastu miesiącach akcje tej spółki znowu zaczęły być notowane na giełdzie i zaczęły nawet odzyskiwać trochę na wartości, no ale to wciąż nie oznacza, że problemy zostały rozwiązane. Kolejny chiński deweloper, Country Garden, też ma problemy. A chociaż nie ma tak dużego długu, no to w ostatnim czasie budował nawet cztery razy więcej niż Evergrande, a też ma obecnie problemy ze spłatą swoich zadłużeń. Czy ta bańka pęknie, tego nie wiemy. Pamiętajmy, że Chiny oczywiście wciąż mają duże środki, duże możliwości, żeby tę sytuację łagodzić. Kolejna kwestia to już bardziej właśnie kwestia dotycząca ludzi. Bezrobocie w Chinach oficjalne, ogólne, szacuje się na około pięć przecinek trzy procent. Tak więc bezrobocie jest na niskim poziomie, nie ma problemu, mogłoby się wydawać. Jednak i tutaj problem istnieje. Bezrobocie wśród osób młodych, czyli w wieku szesnaście dwadzieścia cztery lata, wynosi już ponad dwadzieścia procent. Problem zrobił się na tyle poważny, a temat tak bardzo rozgrzał internet w Chinach, że no Chiny mogły zrobić to, co zrobiłby zapewne każdy rząd autorytarny, czyli przestali takie dane publikować. No bo po co? A młodzi ludzie nie mogą znaleźć pracy. Młodzi ludzie, którzy są już bardziej ambitni niż ich rodzice, bo to są najczęściej jedynaki, które były wychowywane w kulturze pracy, w kulturze, w której wierzą, że mogą dużo osiągnąć, bo kraj cały czas się szybko rozwija, a oni chcą znaleźć ambitną, fajną pracę, ale raczej pracę umysłową, a nie pracę fizyczną. I tu pojawia się problem. Chiny mają wielu absolwentów szkół wyższych, a już niewiele miejsc pracy dla takich osób. Rośnie frustracja, rośnie też niechęć, rośnie zjawisko, w którym młodzi Chińczycy zaczynają odpuszczać, czyli nie chcą tak ciężko harować, gnać jak ich rodzice. Skoro nie mogą osiągnąć sukcesu, jaki sobie wymarzyli, to chcą odpuścić, chcą nie robić nic. A generalnie demografia to kolejny problem w Chinach. Kilka dekad temu ten najludniejszy kraj na świecie postanowił walczyć z szybko rosnącą populacją. Jak się później okazało, nie był to zbyt dobry pomysł. Polityka jednego dziecka, chociaż może ograniczyła na początku wzrost liczby ludności, jednak chyba zadziałała zbyt skutecznie. Dzisiaj już ten program nie działa i Chińczycy mogą mieć więcej dzieci, ale już nie chcą. W Chinach rodzi się coraz mniej dzieci i to jest dopiero problem. W zeszłym roku szacuje się, że populacja Chin skurczyła się o około osiemset pięćdziesiąt tysięcy. I jest to pierwszy raz w historii, kiedy to państwo no bez jakichś poważnych problemów, bez, bez żadnych katastrof, no tu jest spadek liczby ludności. Tak więc jak szacuje się, chociaż Chiny liczą obecnie około miliard czterysta milionów mieszkańców, to mogą już nie być najludniejszym krajem na świecie, a ten tytuł mogły przejąć Indie. Wskaźnik dzietności wyniósł w Chinach zaledwie jeden przecinek zero dziewięć, jest więc niższy niż nawet w krajach Europy Zachodniej czy Europy Wschodniej. W tamtym roku też po raz pierwszy w Chinach urodziło się mniej niż dziesięć milionów dzieci. A jak mówię, liczba urodzeń z roku na rok jest coraz niższa. Dzisiaj więc rząd w Pekinie stara się wprowadzać programy, które zachęcą ludzi do posiadania dzieci. Czy to się uda? No póki co nie widać dobrych rezultatów, a też co istotne, w Chinach jest więcej mężczyzn niż kobiet. Polityka jednego dziecka skutkowała nie tylko niską liczbą urodzeń, ale również faworyzacją urodzeń chłopców, bo chłopcy jak dorosną zajmą się rodzicami. W kraju, w którym system emerytalny nie działa zbyt skutecznie, ważne jest, żeby posiadać potomka męskiego, który na starość zajmie się rodzicami. Mało urodzeń powoduje oczywiście również to, że społeczeństwo chińskie zaczyna się starzeć. I jak już można zauważyć, Chiny zanim stały się bogate, zdążyły się już zestarzeć. Co też naturalnie może w kolejnych dekadach bardzo utrudniać temu państwu szybki rozwój. Tak więc podsumowując, sytuacja w Chinach wygląda obecnie kiepsko. Wciąż Chiny są jednak silnym państwem i to się raczej prędko nie zmieni. Chiny od zawsze były silnym państwem, no bo są wciąż cały czas bardzo ludnym państwem. Natomiast czy Chiny wyprzedzą U S A w najbliższych latach? No tutaj wydaje się to coraz bardziej wątpliwe. Być może nawet faktycznie Chiny nigdy U S A nie wyprzedzą. Być może już obecnie właśnie zaczęła się stabilizacja i koniec okresu rozwoju Chin. Napiszcie koniecznie, co wy uważacie. Zostawcie również kciuka w górę oraz suba pod kanałem. Ode mnie to wszystko na dzisiaj, więc dzięki za uwagę i do zobaczenia.